Od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wprowadzono nową odmianę ściany w programie A B C Płyta. Mianowicie ścianę warstwową, ale nie warstwową na grubości, tylko na wysokości. Proszę popatrzeć. Jeżeli weźmiemy ścianę, tutaj mamy taki przycisk dwie warstwy na wysokości. Chodzi o to, żeby zamodelować ścianę, która w dolnej części jest zrobiona z monolitu betonowego, natomiast góra jest zrobiona z jakiegoś lekkich elementów. Więc w tym momencie możemy tutaj wybrać inny materiał. Nastąpi zmiana modułu sprężystości, nastąpi zmiana ciężaru właściwego tej części ściany. Rysunek pokazuje nam, jak to jest zrobione. No i teraz jeszcze sobie zróbmy coś takiego, że tu mamy ścianę dwa i pół metra, a ta dolna będzie miała jeden metr. No i teraz zadajmy te ściany wzdłuż pionowych krawędzi naszego modelu. Dlaczego tak? A, bo proszę Państwa, pozostałe krawędzie pod, pod, podoprę przede wszystkim ścianą monolityczną żelbetową, a drugą, czy czwartą już właściwie krawędź zrobię to na materiale tym innym o module tysiąc. To możemy sobie resztę darować, wysokość jest ok. Sprawdźmy w takim razie jeszcze pokaż typ. Ściana warstwowa ma opis C W. No więc tak, dwa i pół, czyli mamy w sumie trzy i pół metra. To samo mamy tutaj i to samo mamy tutaj. Proszę Państwa, jako obciążenie mamy przyjęty ciężar własny i to wystarczy do porównania. Możemy zrobić obliczenia, bo to się szybko dzieje. I teraz, proszę Państwa, odczytamy sobie ugięcia, ale również kątowe w, charakter-, w środkach tych krawędzi. No i proszę popatrzeć, jak to wygląda. W przypadku ściany monolitycznej mamy znikome ugięcie pionowe. Spore ugięcie jest dla ściany całej zrobionej z tego materiału lekkiego. No a ta ściana warstwowa ma takie ugięcie pośrednie.
To samo dotyczy kątów. Mamy tutaj kąty takie, tutaj mamy taki, a tutaj musimy porównać oczywiście kąty y. No i mamy, jak widać, większe czy pośrednie między tą wartością a tą wartością. Tak to wygląda, proszę Państwa, z nowym typem czy odmianą podpory ścianowej.